Czy współpraca z Krajową Administracją Skarbową, na przykład z Twoim Urzędem Skarbowym, może być oparta na wzajemnym zaufaniu, zrozumieniu i transparentności? Odpowiedź brzmi oczywiście, że tak. Głównym założeniem programu jest ścisła i stała współpraca Krajowej Administracji Skarbowej oraz największych podatników podatku dochodowego od osób prawnych, osiągających przychody podatkowe powyżej pięćdziesięciu milionów euro w roku podatkowym. Transparentna postawa podatnika, sformalizowana pod postacią zawartej z szefem K A S umowy o współdziałanie, nagradzana jest wieloma korzyściami. Należą do nich nie tylko pewność i bezpieczeństwo w obszarze podatków osiągane poprzez potwierdzenie poprawności wypełniania obowiązków podatkowych lub możliwości zawierania porozumień podatkowych, ale także, co interesujące, brak postępowań z kodeksu karnego skarbowego za określone lata. A to dopiero początek. Warto wspomnieć chociażby o priorytetowej realizacji zwrotów podatkowych, możliwości zastosowania obniżonej stawki odsetek za zwłokę w wybranych sytuacjach, czy zwolnieniu z minimalnego podatku dochodowego. Serdecznie zachęcam do zapoznania się z pełnym katalogiem korzyści wynikających z przystąpienia do programu współdziałania. Zobacz, jak możemy wesprzeć Twoją firmę w zawarciu umowy o współdziałanie.